W związku z tym, że dziecko wstępnie zwykle w ciągu nocy, a później również w ciągu dnia oddycha buzią, to jest zdecydowanie bardziej narażone na wszelkie infekcje, czyli dużo łatwiej łapie kolejne zarówno wirusowe, jak i bakteryjne zakażenia. Zwykle w ogóle problem przerostu trzeciego migdałka to jest problem początku spotkań z przedszkolem, czyli dziecko do trzeciego roku życia jest zdrowe, nic mu się nie dzieje, wędruje do przedszkola i albo w drugim, trzecim miesiącu, albo oczywiście troszkę później, ale zaczyna chorować, zaczyna łapać infekcje, a więc wstępnie zwykle powiększa się ten tak zwany trzeci migdał, czyli migdałek, który jeśli przerasta, blokuje drożność nosa. To, że mama mówi, że dziecko ciągle ma katar, to absolutnie nie musi być dowodem na to, że dziecko ciągle jest chore. To też może być właśnie objawem tego, że jest przerośnięty migdałek i wydzielina, która fizjologicznie w tym nosie i w zatokach się produkuje, po prostu zalega w nosie i nie jest w stanie przecisnąć się do gardła. Kolejnym powikłaniem mogą być nawracające infekcje dolnych dróg oddechowych, zapalenia krtani, zapalenia tchawicy, zapalenia oskrzeli, czasem również płuc. To zwykle jest spowodowane właśnie tym, że dziecko oddycha buzią, że powietrze do dolnych dróg oddechowych trafia nieodpowiednio ogrzane, nieodpowiednio nawilżone i nieoczyszczone. W związku z tym te infekcje rzeczywiście mogą być częstsze. Kolejnymi typowymi powikłaniami przerośniętego trzeciego migdałka są problemy z uszami, a więc albo są to nawracające infekcje, ostre zapalenia ucha środkowego z bólem, z gorączką, czasem z wyciekiem wydzieliny z ucha, albo też tak zwane surowicze zapalenie ucha środkowego, a więc po prostu gromadzenie się płynu, który powinien odpływać do nosogardła, natomiast przerośnięty migdałek również blokuje tę drogę odpływu. Ta choroba jakby nie boli, nie powoduje żadnych innych dolegliwości. Jedyne, na co można zwracać uwagę, to właśnie to, że dziecko zaczyna gorzej słyszeć i nie jest to tylko i wyłącznie spowodowane jego złośliwością i niechceniem słyszenia rodziców, tylko faktycznie ma prawo słyszeć gorzej i tym powinniśmy się zdecydowanie zainteresować.